Teraz Intercity Baltic Express
Dokładnie z Vectronem Adriatic Express.
lub Baltic Express. Za chwilę przyjrzymy się okleinie. Piękny Baltic jedzie. I jest to Adriatic Express.
Vectron Adriatic Express.
Bianca. Czeskie drachy wagony.
Dokładnie.
Bar. I powoli hamowanie. Że teraz Adriatic Express, Bianca.
Dokładnie jest Intercity Baltic Express.
Piękny rozruch. Piękne odgłosy.
Dokładnie. Jedzie Vectron. Wagony czeskie drachy. Narodni doprawce. RP1.
I RP1 podał maszynista. Wysoki ton, jak się nie mylę.
Dokładnie.
I pojechał.
Do zobaczenia.
Dokładnie.